To jest dla mnie wielka radość, dlatego że to biuro będzie połączone z biurem Stowarzyszenia Obywatelski Grudziądz. Stowarzyszenia, którego, powiem nieskromnie, jestem takim ojcem założycielem wraz z Szymonem Gurbinem, wraz ze świętej pamięci Jerzym Rębiszem, Lechem Flaczyńskim. To myśmy kilka lat temu podjęli się takiej misji tworzenia ruchu miejskiego. Dzisiaj mamy swoją reprezentację w Radzie Miejskiej. Cieszę się, że to stowarzyszenie działa tak prężnie, że kontynuuje projekty, które myśmy wcześniej podejmowali, chociażby Akademię Samorządową, Grudziądzkie Fajfy czy Grudziądzką Miotłę, wiele innych akcji, które mają na celu budowanie obywatelskiego Grudziądza, co znaczy budowanie zaangażowania mieszkańców w zarządzanie miastem, brania współodpowiedzialności za losy naszego miasta. Więc bardzo, bardzo, bardzo się cieszę, że udało się tutaj ten lokal tak podzielić i że to jest jeszcze większe otwarcie, wyjście do Grudziądzan, aby mieli gdzie przyjść, porozmawiać o swoich problemach, mieli gdzie się też spotkać. Jeszcze raz bardzo dziękuję panu senatorowi, że zgodził się na to, że mogliśmy te dwie idee tak fajnie połączyć.
Zarządzanie trzeba oddać mieszkańcom. To oni muszą współdecydować o tym, co się tutaj będzie działo. To oni najlepiej wiedzą, jakie mają potrzeby, tak żeby te potrzeby służyły im, ale przede wszystkim, żeby budować miasto z wizją przyszłości, które będzie rzeczywiście rozwiązywała problemy te bieżące, ale da nadzieję tym wszystkim, którzy są w tej chwili młodzi. Takim naszym pięknym kandydatem, który mówi o budowaniu jedności, jest nasz kandydat na prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, którego dzisiaj mamy zaszczyt tu w Grudziądzu gościć, Władysław Kosiniak-Kamysz. My spotkamy się jeszcze na rynku i będziemy mówili troszeczkę więcej o idei samorządności. Ja chcę podziękować serdecznie pani prezes Joannie, bo to jest taki naprawdę bardzo dobry duch. Osoba, która jest tak otwarta, mająca różne inicjatywy. I naprawdę zapraszamy wszystkich do tego biura. To na pewno będzie też i część polityczna, bo to nie jest uniknione, to jest wpisane w działalność partii politycznej, to jest wpisane w nasz statut, ale przede wszystkim chcemy rzeczywiście, żeby to biuro służyło tym wszystkim, którzy mają potrzeby, żeby przychodzili tu mieszkańcy, ludzie spoza Grudziądza, którzy będą przekazywali swoje odczucia, te pozytywne i negatywne, bo polityka nie jest miła, doskonale Państwo wiecie, ale rzeczywiście staramy się i będziemy starali się tworzyć dobry duch w tym pomieszczeniach po to, żebyśmy Skutecznie. Cieszę się, że w tak wielkim wydarzeniu oprócz nas uczestniczą również parlamentarzyści. Jest wiceprezydent Grudziądza Szymek Gurbiń, jest wicemarszałek naszego województwa Zbyszek Sosnowski, są parlamentarzyści, tam z tyłu Piotr Apel. I witamy serdecznie tutaj i zapraszamy Państwa tutaj do tego biura. Wiadomo, że ja tutaj na co dzień nie będę, ale postaram się w miarę potrzeb przyjeżdżać i odbywać dyżury swoje senatorskie.
Ogromny zaszczyt, że mogę wspólnie z wami, z mieszkańcami Grudziądza, z wyborcami senatora otworzyć biuro. To jest niezwykłe wydarzenie. Bardzo dziękuję za to, jacy jesteście, że postawiliście tutaj na senatora, który daje też większość w Senacie, bo o tym musimy pamiętać. Głos Ryszarda jest bardzo ważny w Senacie. Jest szefem naszego koła senackiego, które stanowi o większości, o przyzwoitości, o dobrych pomysłach. Zgłasza wiele i ustaw, i poprawek, choćby do tarczy antykryzysowej. Walczy o przedsiębiorców, o rolników, o małe firmy, o firmy rodzinne, o agroturystykę, o sprawy związane ze swoim terenem. Bardzo zabiega o szpital. Ja o tym będę więcej mówił na rynku w Grudziądzu. Ale teraz chcę wyrazić najwyższe uznanie sukcesu wyborczego, bo on też mi dodaje sił teraz w tej walce o prezydenturę. Że to, co się wydaje na początku niemożliwe, tak jak pan prezydent też tu w pięknym stylu wygrywał wybory. Tak Ryszard Bober wygrał w pięknym stylu wybory senackie i to jest przykład, że rzeczy niemożliwe robimy od ręki tak naprawdę i jesteśmy w stanie to zrobić. I druga sprawa, która jest też niezwykle ważna, to obecność organizacji pozarządowych. To jest fundament mojego programu wyborczego. Stawiam na organizacje pozarządowe, organizacje trzeciego sektora, stowarzyszenia, instytucje charytatywne, ale też proobywatelskie. Obywatelski Grudziądz jest szansą dla ruchów miejskich na pokazanie, że polityka jest dla nich, polityka jest dla ludzi, polityka jest dla organizacji pozarządowych. Powinno być 2% na organizacje pozarządowe i to jest w moim programie. To jest niezwykły sposób oddania naszej aktywności. Ja się na te fajfy do Grudziądza zapisuję. Nie wiem, czy dam radę tak dobrze zatańczyć, ale podszkolicie mnie trochę i na pewno będzie mi bardzo miło, więc bardzo chętnie w tym będę uczestniczył.
Trzymamy za słowo.
To są projekty, które ogromadzają ludzi wokół siebie, tworzą wspólnoty. W miastach to jest bardzo powszechne i bardzo potrzebne już dziś. Powszechne i potrzebne. Na wsi mamy OSP, KGW, koła gospodyń właśnie, lokalne grupy działały, a w mieście są ruchy miejskie. Stowarzyszenia działające na rzecz bezpieczeństwa ruchu drogowego. Prosimy o zachowanie tego bezpieczeństwa, bo jedzie tramwaj, więc prosimy o ostrożność. Moi drodzy, bardzo ważne jest to, żeby wspierać takie organizacje, żeby ułatwić im dostęp do 1% podatku, żebyśmy mogli w sposób bezpieczny organizować życie naszych miejscowości, naszych miast.
Ja łączę różne środowiska swoim kandydowaniem. Jestem kandydatem i mniejszych miejscowości, ale też dużych miast, z poparciem choćby prezydenta drugiego co do wielkości miasta w Polsce, Jacka Majchrowskiego, prezydenta Zielonej Góry czy prezydenta Rzeszowa, ale też ruchów obywatelskich, NGO-sów. Ja się z tego środowiska też wywodzę i z nim współpracowałem. Fundusz Inicjatyw Obywatelskich, Program Aktywności Społecznej Osób Starszych. To wszystko funkcjonuje, było to przyjęte kilka lat temu, dobrze, że tego nikt nie zlikwidował. Trzeba dać szansę na małe granty, na możliwość funkcjonowania. Moi drodzy, tyle tytułem wstępu. Otwieramy najlepsze biuro senatorskie, nie tylko w Grudziądzu. Dziękujemy bardzo.